Trwają ostatnie przygotowania do wyborów prezydenckich.
Wyzwanie logistyczne jest zawsze, bo ludzie się zmieniają, ale mamy już to opracowane.
Lokale wyborcze zostaną otwarte jutro o godzinie 7. Muszą radzić sobie w wielu niebezpiecznych sytuacjach nad wodą.
Ja się zajmowałam osobą, która miała otwarte złamanie nogi i też posiadała pewne choroby przewlekłe.
Ratownicy wodni sprawdzają swoje umiejętności podczas zawodów w Skępem. Wspieranie aktywności zawodowej seniorów i zachęcanie pracodawców do ich zatrudniania.
Dofinansowanie do połowy minimalnego wynagrodzenia co drugi miesiąc.
Nowe przepisy dotyczące rynku pracy zaczną obowiązywać od 1 czerwca. Minęła 18:30. Krystyna Rymaszewska. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Trwa cisza wyborcza. Do zakończenia niedzielnego głosowania nie można agitować, rozpowszechniać informacji wyborczych i umieszczać ich w sieci. Komenda Główna Policji otrzymała zgłoszenie o złamaniu ciszy wyborczej przez wiceministra sprawiedliwości. W mediach społecznościowych Arkadiusz Myrcha po północy pojawił się materiał zachęcający do głosowania na jednego z kandydatów. Wiceminister tłumaczył, że doszło do pomyłki, usunął post z portalu i zamieścił przeprosiny. To już ostatnie godziny przed głosowaniem. W komisjach wyborczych trwają przygotowania.
To tutaj w Urzędzie Miasta Bydgoszczy zaczynają się przygotowania do każdych wyborów. Karty do głosowania, spisy wyborców i wszelkie materiały potrzebne do pracy komisji są pakowane i w zaplombowanych workach z pomocą firmy taksówkarskiej przewożone są do poszczególnych lokali.
Mamy ponad 232 tysiące kart do rozwiezienia do 208 komisji na terenie miasta. Wyzwanie logistyczne jest zawsze, bo ludzie się zmieniają, ale mamy już to opracowane, więc musi być przedstawiciel Urzędu Miasta, przedstawiciel do konwoju Straży Miejskiej.
W komisjach praca w re. Rozwieszane są instrukcje, jak poprawnie oddać głos. Przygotowywana jest urna i miejsce do głosowania. Po otrzymaniu pakietu z Urzędu Miasta członkowie komisji sprawdzają, czy zgadza się liczba kart do głosowania.
Otrzymaliśmy pakiety wyborcze, w skład których wchodzą protokoły oraz nieostemplowane karty do głosowania. Musimy je przeliczyć, czy zgadza się z ilością wydanych, zabezpieczyć lokal w postaci plomby na drzwi i jutrzejszego dnia przyjdziemy godzinę przed rozpoczęciem głosowania, aby ostemplować te karty.
W Toruniu cały proces wygląda inaczej. W centrum targowym zebrali się przedstawiciele wszystkich komisji i to tutaj liczone są karty. Następnie przekazywane są one do depozytu. Odebrane zostaną w niedzielę po godzinie 4 rano, by przed godziną 6 poszczególne komisje mogły zacząć pracę.
Na terenie Torunia zostało powołanych 126 obwodowych komisji wyborczych. Łącznie Drukarnia dowiozła nam około 138 tysięcy kart do głosowania. Jest to 95% liczby mieszkańców.
Lokale wyborcze otwarte zostaną w niedzielę o godzinie 7. Mieszkańcy mają czas do 21, by oddać głos w wyborach. By otrzymać kartę do głosowania, potrzebny jest dokument tożsamości.
Wyborca może również okazać się aplikacją mObywatel. Wtedy dostanie kod od komisji obwodowej, taki kod QR. Loguje się, skanuje ten kod, no i wtedy też są dane potwierdzane za tą pomocą.
Karta do głosowania w wyborach prezydenckich zawiera alfabetycznie ułożoną listę z nazwiskami wszystkich 13 kandydatek i kandydatów na prezydenta. Aby zagłosować na wybraną przez nas osobę, należy znaleźć ją na liście i postawić znak X w kratce wyłącznie przy tym nazwisku. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
To dobry moment na przygotowanie się do sezonu. Ratownicy z całej Polski wzięli udział w otwartych mistrzostwach ratowników wodnych. Muszą poradzić sobie w wielu sytuacjach i sprawnie udzielić pomocy. Zawody, w których wzięło udział 12 drużyn, zorganizowano w Skępem.
Nie odginaj głowy. No, leć, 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 leć.
Na szczęście to jedynie zawody. Porażenie prądem było jedną z kilkunastu zainscenizowanych scenek, w których ratownicy wodni musieli się sprawdzić.
To jest moja pierwsza taka akcja z tak małym dzieckiem. Myślę, że to jest duże doświadczenie i bardzo cieszę się, że mogę w czymś takim uczestniczyć, bo na pewno to ma jakiś tam ślad w mojej pamięci.
Ja się zajmowałam osobą, która miała otwarte złamanie nogi i też posiadała pewne choroby przewlekłe. Oczywiście w grę wchodził alkohol, co też jest częste w przypadku tego typu zdarzeń.
Przygotowane scenariusze oparto na prawdziwych zdarzeniach, do których doszło nad wodą czy w jej pobliżu.
To są to konkurencje, które my kiedyś mieliśmy w swojej pracy, bądź ktoś z naszych znajomych miał taki przypadek, takie zdarzenie w swojej pracy jako ratownik medyczny.
W zorganizowanych w Skępem Mistrzostwach Ratowników Wodnych udział wzięło 12 drużyn. Rywalizowali w dzień i w nocy pod czujnym okiem ekspertów. To była także okazja, aby przypomnieć wszystkim, którzy spędzają wolny czas nad wodą, jak zadbać o bezpieczny wypoczynek.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo, więc jeśli przyjeżdżają te scenariusze, niech się przyglądają, muszą udzielić pomocy, bo to jest obowiązek prawny każdego z nas, ale niech zawsze zachowają spokój, rozwagę, zimną krew i wtedy na pewno dadzą sobie radę i wybrną jakiejś sytuacji.
W niedzielę odbędzie się uroczyste wręczenie nagród.
Groźny wypadek w miejscowości Kłódka w gminie Rogoźno. Na drodze krajowej nr 16 zderzyły się dwa samochody osobowe. Okoliczności zdarzenia wyjaśnia policja.
Do zdarzenia doszło około godziny 16. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że kierowca pojazdu marki BMW nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, stracił panowanie nad kierownicą i uderzył w prawidłowo jadący pojazd marki Renault, który na skutek uderzenia wjechał w metalowe barierki. Nikomu nic się nie stało. To nie jedyny wypadek w tej okolicy. W miejscowości Rogoźno-Zamek kierowca samochodu osobowego stracił panowanie nad kierownicą, zboczył z drogi i dachował. Brak osób poszkodowanych. Od czerwca wejdą w życie nowe przepisy dotyczące rynku pracy. Przedsiębiorca, który będzie chciał zatrudnić emeryta, otrzyma wsparcie Urzędu Pracy. Zniesione zostanie też powiązanie osoby bezrobotnej z Urzędem Pracy w miejscu zameldowania.
Aneta Schulz na rynek pracy wróciła we wrześniu ubiegłego roku po urlopie macierzyńskim. Zatrudnienie znalazła w firmie budowlanej.
Jeżeli chodzi o obowiązki, no to należy do nich wprowadzanie dokumentów firmowych, bezpośredni kontakt z klientem i wspomaganie działu handlowego.
Stworzenie miejsca pracy w tym wypadku było możliwe dzięki dotacji z Urzędu Pracy.
My z jednej strony pomagamy i sprawiamy, że to zatrudnienie jest na wyższym poziomie w naszym rejonie, a ciężar zatrudnienia dzielimy razem z naszymi partnerami, no chociażby z Urzędu Pracy.
Obecnie taka dotacja nie może przekraczać sześciokrotnej wysokości przeciętnego wynagrodzenia, a pracodawca musi zagwarantować zatrudnienie na najbliższe 2 lata. Od początku czerwca ma się to jednak zmienić.
Jeżeli pracodawca otrzyma do czterokrotności przeciętnego wynagrodzenia, to stanowisko pracy musi utrzymać przez 12 miesięcy, a jeżeli jest to kwota między czterokrotnością a sześciokrotnością przeciętnego wynagrodzenia, to 1,5 roku.
Inna ważna zmiana dotyczy konieczności weryfikacji przez powiatowe urzędy pracy pracodawców, którzy będą chcieli zatrudnić osoby z zagranicy, ale także cudzoziemców szukających zatrudnienia. Docelowo ustawa ma dać większe bezpieczeństwo pracownikom z Polski.
Zabezpiecza pracowników polskich przed wypieraniem ich z rynku przez cudzoziemców, co głównie będzie wiązało się z tym, że w przypadku zwolnień grupowych starosta będzie miał możliwość określenia grupy zawodów, w których zatrudnienie cudzoziemców nie będzie możliwe na terenie danego powiatu.
Od przyszłego miesiąca pracodawcy będą mogli także skorzystać ze wsparcia, decydując się na zatrudnienie osób na emeryturze.
Pracodawca może zawrzeć umowę z urzędem na 12 miesięcy, dofinansowanie do połowy minimalnego wynagrodzenia co drugi miesiąc.
Inną korzystną zmianą dla przedsiębiorców będzie możliwość korzystania z Krajowego Funduszu Szkoleniowego przez pracodawców zatrudniających osoby na umowach cywilnoprawnych oraz osoby prowadzące jednoosobowe działalności gospodarcze. Te zmiany w życie wejdą od początku przyszłego roku. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Spójrzmy, co jeszcze przed nami. Moc atrakcji na Noc Muzeów. Domki do uloterapii w Zarzeczewie.
To jedyna taka noc w roku, kiedy otwarte są placówki kultury i można je odwiedzać zupełnie za darmo. To też możliwość zobaczenia miejsc na co dzień niedostępnych dla zwiedzających. W Bydgoszczy do północy czynnych będzie 20 instytucji kulturalnych. A w Muzeum Okręgowym w Bydgoszczy jest Katarzyna Ormanowska. W ubiegłym roku były tłumy. Powiedz, jak jest tym razem.
Mimo złej pogody kolejki również w tym roku ustawiają się, by wejść do miejsc na co dzień niedostępnych. Między innymi jesteśmy w dawnym refektarzu sióstr Klarysek w budynku Muzeum Okręgowego przy ulicy Gdańskiej w Bydgoszczy. Miejsca na co dzień niedostępne, miejsce wyjątkowe. Malowidła naścienne z XVII wieku odkryte podczas remontu w 2018 roku. Ze mną jest Lesław Cześnik, starszy konserwator. Proszę nam powiedzieć, na czym polega wyjątkowość tych malowideł?
Te malowidła stanowią cykl pasyjny, powstały między 1616 a 1618. Wykonane są w technice tempery jajowej na tynku, pokrytym także barwioną pobiałą wapienną. Unikalność tych malowideł polega na tym, że malarstwa ściennego, manierystycznego w Polsce jest bardzo mało. Niewiele powstało w tym czasie. Jest to na pewno duża rewelacja nie tylko na skalę regionu, ale i myślę, że i Polski.
Dlatego już pierwsza grupa za nami, ale kolejne przed nami. Do wieczora będą, do północy będą te miejsce mogły podziwiać. Specjalny wykład, specjalne wiadomości o tym miejscu, czy też może mieszkańcy się dopytują o te malowidła?
Malowidła udostępniamy konsekwentnie od kilku lat, także dla grup. Na stałe już będą udostępnione, planujemy od 7 czerwca. Będą także spotkania z konserwatorami w tym miejscu, także poza naszą inicjatywą, także mieszkańcy będą mogli dopytywać się o dzieje tych w ogóle tego budynku, malowideł i w ogóle tego budynku, ponieważ ona jest skomplikowana i rozległa.
Tych malowideł. Tak. Dziękujemy serdecznie. Pierwsza grupa właśnie kończy zwiedzanie, ale przed nami kolejne. Nie tylko Muzeum Okręgowe w Bydgoszczy, ale każde muzeum w regionie przygotowane na tą wyjątkową noc.
Zachęcamy do swobodnego zwiedzania naszych oddziałów, ale również do skorzystania z programu, który mamy. Właśnie odbywają się prelekcje, spotkania. Przed nami jeszcze warsztaty archeologiczne w Ratuszu Staromiejskim oraz warsztaty dotyczące Hanzy, ponieważ dzisiejsza noc to również jest noc związana z Międzynarodowym Dniem Hanzy i chcemy troszeczkę wokół tego tematu też się pokręcić, a więc w Domu Kopernika czy w Muzeum Historii Torunia i w Ratuszu Staromiejskim sporo prelekcji, spotkań właśnie wokół tego tematu Hanzy, czyli jak żyli mieszkańcy, jak wyglądała kamienica mieszczańska, jak wyglądał Toruń i życie w ogóle w tym okresie miasta hanzeatyckiego.
Proponujemy Państwu chociażby grę miejską Brodnickie Ślady Królewny Anny, na której oprócz wiadomości z życia tej wspaniałej kobiety, która była starościną brodnicką, będą mogli Państwo też zapoznać się z ciekawostkami historycznymi dotyczącymi naszego miasta. Drugi tradycyjny konkurs już przyrodniczy tym razem, Zielony w tym temacie, organizowany będzie w Centrum Edukacji Ekologicznej, gdzie dzieci, młodzież, a także osoby dorosłe będą mogły zapoznać się z fauną i florą naszego pięknego Pojezierza Brodnickiego.
Wyjątkowe miejsca, wyjątkowe placówki do północy otwarte dla zwiedzających. Zachęcamy, by dzisiaj wieczorem wybrać się na spacer i odwiedzać muzea w regionie.
Komunikacja miejska w Toruniu świętuje 134. urodziny. Z tej okazji z bliska można było przyjrzeć się pracy motorniczego, poznać historię komunikacji miejskiej, ale także wziąć udział w wielu atrakcjach przygotowanych w zajezdni.
Zwykle wstęp tutaj mają wyłącznie osoby zajmujące się naprawą lub przeglądem tramwajów. W sobotnie przedpołudnie każdy mógł swobodnie zwiedzić halę główną toruńskiej zajezdni.
Te części są ciekawe, bo to z zewnątrz zawsze widzimy te tramwaje, wyglądają chociażby te koła na nieduże, a tu się okazuje, że to jednak jest kawał porządnego sprzętu.
Może to nie jest zachwycająca hala, no bo ma swoje lata, ale za to ma swój urok.
I temu urokowi uległa część zwiedzających, szczególnie ta młodsza, która już widzi siebie za sterami takiego tramwaju.
Mogłem wejść do starego i wtedy zobaczyć, jak się steruje.
Jak się takim tramwajem steruje?
No, fajnie.
Widzisz siebie w przyszłości jako właśnie motorniczego?
Tak. Właśnie chcę zostać.
Adam i jego tata to miłośnicy komunikacji. Poznawanie jej historii to wspólna pasja.
Syn uwielbia wszystko, coś związane z komunikacją, samoloty, autobusy, tramwaje, więc jak mamy tylko okazję w wszelakich takich miejscach wziąć udział w takich drzwiach otwartych, to korzystamy.
Każdy z odwiedzających mógł także wybrać się na przejażdżkę ulicami miasta specjalnym turystycznym tramwajem.
Wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom pasażerów i chcemy im pokazać się od środka, od tego, jak pracujemy, gdzie pracujemy, jak to wygląda od zaplecza.
Drzwi otwarte MZK to cykliczna akcja odbywająca się dwa razy w roku. Kolejna okazja do zajrzenia w kuluary komunikacji miejskiej we wrześniu z okazji Międzynarodowego Dnia Bez Samochodu.
Zaczyna się drugi etap gruntownej modernizacji ulicy Toruńskiej w Bydgoszczy. Przebudowane zostanie torowisko na odcinku od Alei Prezydenta Lecha Kaczyńskiego do ulicy Równej. Linia numer 6 tymczasowo zostanie skierowana do pętli przy ulicy Wyścigowej. Dla mieszkańców została uruchomiona autobusowa komunikacja zastępcza.
Modernizacja odcinka torowiska od Ronda Toruńskiego do ulicy Spokojnej zakończyła się 2 miesiące przed czasem. Teraz rozpoczyna się kolejny etap inwestycji.
Na odcinku od Alei Prezydenta Lecha Kaczyńskiego do ulicy Równej przebudowane zostanie torowisko wraz z siecią trakcyjną, zjazdy do zajezdni tramwajowej oraz układ drogowy. Perony tramwajowe zostaną dostosowane dla taboru niskopodłogowego, dzięki czemu łatwiej będzie z nich korzystać osobom poruszającym się na wózkach inwalidzkich oraz z inną niepełnosprawnością.
Na południowej stronie ulicy Toruńskiej powstanie także droga rowerowa oraz chodnik. W związku z pracami tymczasowo wyłączono z ruchu odcinek torowiska od zajezdni tramwajowej do pętli w Łęgnowie. W zamian za tramwaj na tej trasie kursuje autobus zastępczy. Z kolei linia tramwajowa nr 6 od przystanku Toruńska Filmowa swój kurs zakończy na Wyścigowej. Mieszkańcy z wyrozumiałością wyczekują końca prac.
Nie wiem, czy to są utrudnienia, czy ulepszenia właśnie. Mi się wydaje, że lepiej teraz. Wygodniej. Dla mnie w porządku.
Dla mnie to chyba nie ma za bardzo dużej różnicy.
Będą zastępcze tramwaje i jakoś będzie można dotrzeć do celu swojego.
W związku z remontem zamknięto także część jezdni ulicy Toruńskiej.
Od wysokości zajezdni tramwajowej do wysokości posesji znajdującej się przy ulicy Toruńskiej 280 zostanie wyznaczony objazd ulicami Kazimierza Wielkiego, Nowotoruńską i Kielecką.
Cała inwestycja podzielona jest na 3 etapy. Ma zapewnić szybszy i bezpieczniejszy przejazd przez kluczowy odcinek bydgoskiej sieci torowej. Wszystkie prace remontowe torowiska mają potrwać do końca 2026 roku. Bydgoszcz, Dagmara Moranowska.
W Chełmży pracownicy instytucji kultury z regionu zastanawiali się, jak zwiększyć udział młodzieży w kulturze i jak tworzyć ofertę, by była nią zainteresowana. Warsztaty zorganizowała Pracownia Zrównoważonego Rozwoju z Torunia w ramach programu Bardzo Młoda Kultura.
Wbrew pozorom to nie przygotowania do zajęć plastycznych dla dzieci. Tu tak zwaną burzę mózgów mają ludzie dorośli, przedstawiciele m.in. domów kultury. Ci, którzy chcą, by twórczość, kreatywność i kultura właśnie były jak najbliżej lokalnych społeczności. Do Chełmży przyjechali w ramach programu Bardzo Młoda Kultura.
Takim bardzo ważnym założeniem w bardzo młodej kulturze jest to, żeby projektować działania z młodzieżą, dla młodzieży po wcześniejszym sprawdzeniu ich potrzeb, po właśnie zrealizowaniu tej diagnozy. Oczywiście ona jest w bardzo takim ograniczonym zakresie. Uczymy się, warsztatujemy, sprawdzamy.
I to nie tylko w teorii za przysłowiowym biurkiem. Uczestnicy warsztatów dosłownie wyszli na ulicę, by pytać, sprawdzać, czego chcą potencjalni mieszkańcy. Wszystko to sprawia, że zaplanowane w przyszłości działania mają szansę na rzeczywiste spełnianie oczekiwań ludzi. Budowanie takiej świadomości i przestrzeni działania wymaga od organizacji pozarządowych nie tylko chęci czy pomysłów, ale przede wszystkim wiedzy.
Jest niewiele takich organizacji w Polsce mających tego typu Kompetencje potrafiących łączyć wiedzę akademicką z tą stroną praktyczną, która jest niezbędna.
To właśnie współpraca, łączenie sił, wymiana doświadczeń sprawiają, że takie warsztaty mogą się odbywać. Program Bardzo Młoda Kultura trwa od ponad 7 lat, a to oznacza, że każdego roku blisko 40 partnerów może liczyć na współudział w projekcie. W ten sposób powstała podstawa edukacji kulturalnej w całym regionie. Co ważne, przydatna wiedza trafia do tych, którzy mają wpływ na to, co dzieje się w ramach działań kulturalnych w tak zwanych małych ojczyznach.
Po warsztatach, które tutaj zostały przeprowadzone przez te 2 dni, to były w ogóle bardzo emocjonujące 2 dni, bardzo intensywne, bardzo fajne, bardzo ciekawe przede wszystkim. Przyjechałam tutaj po to, żeby wypracować tak naprawdę coś ciekawego, nowego z młodzieżą.
To, co wykorzystam ze zdobytej wiedzy i właściwie narzędzi, które poznaliśmy, to z pewnością będzie spacer badawczy. Jest to naprawdę fajne narzędzie, gdzie można na wiele przestrzeni spojrzeć zupełnie innym okiem.
W warsztatach w Chełmży wzięli udział przedstawiciele 9 regionalnych domów kultury. Monika Kamińska, TVP3 Bydgoszcz.
Zazwyczaj boimy się ich użądlenia, ale pszczoły i ich otoczenie mogą mieć właściwości relaksacyjne i lecznicze. Chodzi o dźwięki, ciepło i zapach pszczelego ula. Wystarczy przebywać w jego pobliżu. Uloterapia jest jeszcze mało znana. Sporo na jej temat wiedzą doradcy rolni z Zarzeczewa.
Obok pasieki Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Zarzeczewie otwarto właśnie ścieżkę edukacyjną, której głównym punktem jest domek do uloterapii.
Tutaj można sobie usiąść, można się położyć. Należy przebywać na początku tylko kilka minut, 5-10 maksymalnie, sprawdzić reakcję swojego organizmu na to, co tutaj się dzieje.
Uloterapia to część apiterapii, czyli wykorzystywania w leczeniu produktów pszczelich, miodu, pierzgi, pyłku i mleczka pszczelego oraz propolisu. Tego typu kuracja jest jeszcze mało znana, bo takich domków z ulami w środku jest niewiele.
To przede wszystkim też będzie relaksacja spowodowana chociażby mikrodrganiami skrzydeł pszczół. Będą to powolne ustąpienia problemów związanych z układem oddechowym.
Atmosfera ula wpływa też dobroczynnie na osoby z problemami neurologicznymi czy reumatycznymi. Domek do uloterapii w Zarzeczewie będzie służył jednak przede wszystkim do edukacji.
Szkoły, przedszkola, DPS-y będą miały okazję zapoznać się z życiem pszczół, zapoznać się z tym, co pszczelarza najbardziej w pszczołach fascynuje.
Te fascynujące owady, ale także inne zapylacze są zagrożone. Pszczoły, przede wszystkim te dzikie, giną.
Głównym powodem ginięcia pszczół jest używanie środków ochrony roślin, tworzenie monokultur, zanik miec.
Z tych powodów tereny wiejskie są coraz mniej przyjazne pszczołom, które paradoksalnie coraz lepiej czują się w miastach, a mniejsza liczba owadów zapylających to gorsze plony w wielu uprawach.
I mniejsze bezpieczeństwo żywnościowe. Szacuje się, że aż 70% upraw rolniczych i sadowniczych zapylają właśnie owady.
Teraz zaglądamy do sokołów. Ptaki mają swoje gniazdo na kominie włocławskiego Anwilu. Młode osobniki, które przyszły na świat pod koniec kwietnia, właśnie zostały zaobrączkowane. To dwie samiczki i jeden samiec. Winilkę, Biankę i Librę wraz z rodzicami można podglądać na żywo w internecie.
Sokoły wędrowne wyginęły w Polsce w latach 60. i nasze Stowarzyszenie Sokół prowadzi program reintrodukcji i monitoringu tej populacji. Stosujemy dwa rodzaje obrączek. Obrączki ornitologiczne jest to część ogólnoświatowego programu obrączkowania ptaków, który pozwala na śledzenie ich migracji i losów i dzięki temu ornitolodzy dowiadują się o tym, jak żyją dzikie ptaki, nie tylko sokoły wędrowne, ale wszystkie inne gatunki. I drugie obrączki, obrączki obserwacyjne, które pozwalają nam śledzić ich życie również z odległości. To znaczy możemy przy pomocy lornetki, lunety przeczytać ten numer i sprawdzić w bazie polskiej czy w innych krajach, bo współpracujemy również z innymi krajami, skąd ten ptak pochodzi.
Teraz czas na sport. Mirosław Wysocki, dzień dobry. Mówić będziesz o zmaganiach wioślarskich.
Dzień dobry.
Chyba pogoda nie przeszkodziła.
No właśnie, dzień dobry Państwu. Najlepsi wioślarze, studenci z całego kraju walczyli dzisiaj na torze regatowym Brdyujście o medale akademickich Mistrzostw Polski i deszczowa aura niektórym przeszkadzała, dla innych natomiast nie miała znaczenia.
Ciężko trzymać wiosło, jak jest mokre, to jeszcze bardzo mocno pod wiatr, przez to długo płynęliśmy, to zmęczenie było jeszcze gorsze niż normalnie.
My jako reprezentantki kadry narodowej nie przykładamy aż tak dużej uwagi do tych zawodów. Jest to tak bardziej dla nas, powiedzmy, zabawa i fajna okazja do spotkania się ze znajomymi z całej Polski.
Więcej o sporcie w serwisie powieczornym wydaniu Zbliżeń, a w nim m.in. relacja z trzeciego meczu o awans do Orlen Basket Ligi Enea Abramczyk Astoria, Miasto Szkła Krosno.
Mirosław Wysocki, bardzo dziękujemy za tę informację.
Dziękuję.
Czy będzie cieplej? Szczegóły pogody zna Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Zimny maj nie odpuszcza i chociaż trudno to sobie wyobrazić, to 34 lata temu temperatury w Polsce o tej porze były jeszcze niższe. Rekordowo zimny maj w 1991 roku doczekał się nawet utworu o podobnym tytule. Olga Jackowska, wokalistka zespołu Maanam, zaśpiewała wielki przebój Wyjątkowo zimny maj. Zimno, drodzy Państwo, jeszcze będzie, ale dobre wieści są takie, że na horyzoncie widać chwilowe ocieplenie. Po deszczowej niedzieli nowy tydzień przywita Kujawy pogodnym niebem i coraz wyższą temperaturą. W poniedziałek termometry wskażą jeszcze 14 stopni, ale już we wtorek czy też w środę nawet 21. Zatem trzymajmy kciuki, aby te prognozy się sprawdziły, bo myślę, że każdy z nas Z utęsknieniem wypatruje tych cieplejszych dni. Więcej informacji jak zawsze tuż po głównym wydaniu zbliżeń, zatem już teraz zapraszam i do zobaczenia.
To czekamy na słońce. Teraz to wszystko. Zapraszam Państwa na wieczorne wydanie Zbliżeń o godzinie 21:30. Do zobaczenia.